Macie czasem tak, że film sprawia, że nie możecie zasnąć, że siedzicie, leżycie, patrzycie w sufit i myślicie o filmie i godzina, i druga, i trzecia mija? Ja tak miałem po nowych Star Warsach.
What, uh, what are you doing there, three P O?
Taking one last look, sir, at my friends.
Szedłem do, do kina z taką nadzieją, że ten film mi się spodoba. A nawet powiedziałem sobie, okej, to nie musi być dobry film. Niech on będzie na poziomie Przebudzenia Mocy, niech on mi da dużo fanserwisu, ale będzie idealnie zrobioną historią tak jak właśnie Przebudzenie Mocy. Tam, gdzie trzeba, oddajemy hołd Nowej Nadziei, niech to będzie powtórka z Powrotu Jedi. Spoko, ja naprawdę nie potrzebuję dużo. Zanim siadłem do recenzji, wolałem się upewnić, zacząłem pytać znajomych, ludzi, którzy byli, sprawdzać sobie jeszcze inne opinie, ludzi, którym ufam, ludziom, którzy są mega fanami, czytać ich opinie, jeszcze opinie innych, bo musiałem się dowiedzieć, czy to jestem ja taki dziwny, bo wychodząc z kina, miałem, mówiłem sobie, Jezus Maria, jak można było tak zepsuć całą nową trylogię, bo to brzmi źle, ja wiem, że to brzmi źle, ale na ten moment ten film po pierwsze jest najgorszy z tej nowej trylogii, na pewno jest najnowszy z ostatnich sześciu filmów i dla mnie już spada poniżej Zemsty Sithów i ja nie wiem, czy ja bym, jeżeli chodzi o zabawę, jeżeli chodzi o takie przywiązanie do filmu, że nie będzie gdzieś na poziomie, gdzieś na poziomie Armii Klonów. To jest smutne, bo ja kurczę, ja chcę, ja naprawdę chciałem ten film lubić. Tam jest kilka postaci, które uwielbiam. Ja naprawdę lubię Finna. Ja uwielbiam Poe, który został tutaj zbrukany. Ja chciałem zobaczyć, co Kylo zrobi. Ale spokojnie, ja wam tylko mówię, to są moje odczucia, to jest serducho. Teraz przechodzimy trochę do klasycznej recenzji.
I feel very <laughs> nostalgic.
Ostatnia część Gwiezdnych Wojen teoretycznie zdradza nam prawdziwe zakończenie. Dostajemy Palpatina na plakatach, na zwiastunach był, to nie jest spoiler. I jest oczywiście relacja pomiędzy Palpatinem, Rey, Kylo i to jest taki trójkąt troszeczkę. Teoretycznie na tym trójkącie zbudowana jest cała fabuła. Dodatkowo dostajemy oczywiście armię, zagrożenie, pewne elementy, które są w pewnym sensie oczywiste. I tu jest koniec tego, co ja zdradzam odnośnie fabuły. Ale to, co jest tutaj najgorsze. Najgorsze tu jest to, że ten film nie ogląda się jak film, jak spójne dzieło, które płynie, gdzie masz pewien flow, gdzie masz pewien, okej, tu zrobimy akcję, teraz się zatrzymamy, teraz coś opowiemy. To wygląda bardziej jak odhaczanie takiej ogromnej listy rzeczy, które zaprzeczam ostatniemu Jedi, albo muszę zrobić odwołanie, ponieważ powrót Jedi, albo muszę zrobić fanserwis. Nie ma tutaj poczucia, że ten zbiór postaci, ten zbiór scen Stanowi jakąś historię. On wygląda jak pozbierany z iluś tam pomysłów różnych scenarzystów, którzy mieli jeden pomysł, drugi pomysł, trzeci pomysł, a przede wszystkim ja tutaj głównie czułem takie mega wielkie wyzłośliwianie się na Rianie Johnsonie i odrzucanie każdego jego pomysłu, czy jest dobry, czy zły. I to poczucie takiego rozczłonkowania, poszatkowania, braku koherentności, takiej spójności. Wiecie, film może być zły, ale on jest zły w jednym stylu, dzięki temu nawet po prostu czysty fan z tego, tego filu, tego rytmu, tego tempa, to nawet dostajesz. Tutaj tego nie ma już od pierwszej praktycznie sceny. Właściwie dostajemy postać, ona coś mówi, ty mówisz sobie, okej, ale czemu ona mówi tak dużo? I czemu druga postać zadaje jakieś pytanie, nawet właściwie niepotrzebne, i dostajesz tak dużo informacji? I nagle przeskakujemy gdzie indziej, jest inna postać i ta postać zaczyna znowu coś mówić. Ja mówię, ale to jest takie tłumaczenie na siłę. My nie potrzebujemy tego, nie jesteśmy aż takimi idiotami. Szczególnie, że bardzo dużo tłumaczeń, które się pojawiają na początku filmu, im bardziej w las, tym bardziej się gryzą, tym bardziej to się wydaje dziwne, a gdy to się wydaje dziwne, to nagle dostajemy kolejną ekspozycję, która ma w jakiś sposób wyjaśniać to, co się stało trochę wcześniej, albo zaprzeczać temu, co było w Ostatnim Jedi. Ostatni Jedi powiedział liski, spokojnie, bez spoilerów, to my mówimy złe liski, a tu dobre liski, wiecie, cokolwiek byleby tylko obrócić o sto osiemdziesiąt stopni. Po co?
That's impossible!
Nie mogę wyjść z wrażenia, że tutaj bardzo, bardzo dużo winy jest nie tylko w J J Abramsie, ale i w producentach, którzy mimo tego, że Ostatni Jedi jest kontrowersyjny, ale zarobił kupę hajsu, pomyśleli, kontrowersyjny nie chcemy, więc cisnęli na J J'a, a i J J sam. Kto zna J J'a jako reżysera, ten wie, że on świetnie zaczyna serię i to dotyczy wszystkiego, co zrobił, nie umie ich skończyć. Pierwszy Star Trek nowy? Świetny, potem coraz gorzej. Z-, zbudował na początek Lost? Super, jak się Lost skończyło, nikt nie lubi. On naprawdę jest fajnym otwieraczem drzwi, ale to uniwersum, ten pomysł, który on przygotowuje, ktoś inny powinien domknąć. I tutaj to widać bardzo na każdym kolejnym kadrze, ponieważ ludzie dostali w tym momencie decyzję. Albo kontynuujemy pomysł Riana Johnsona, jego wizję, to co on tutaj stworzył, czyli między innymi ideę pozwólmy przeszłości umrzeć, zbudujmy to na tym, co nowe. I dostaliśmy dużo nowego, bardzo dużo nowej mitologii w Ostatnim Jedi, którą moglibyśmy rozbudowywać. Z drugiej strony J J Abrams powiedział, ja sobie zrobiłem ogromną podróż do nostalgii w Przebudzeniu Mocy i ja to chcę znowu robić. Ale to niestety nie da się tak zrobić, że dostajemy nostalgię, coś nowego i teraz znowu tak przetniemy, tak jakby nie było tu nic pośrodku, tak bzium i jesteśmy Znowu w nostalgii i jakbyśmy ignorowali to wszystko, co powiedziała każda postać, co powiedziało, co się wydarzyło, co wybuchło i tak dalej. Jest to tak niezwykle sztuczne i dlatego właśnie bohaterowie muszą mówić więcej idiotycznych kwestii. Ale za każdym razem, gdy oni mają kolejną kwestię, to w głowie widza jest coś takiego, dlaczego ty temu zaprzeczasz? To jest troszeczkę tak, jak mąż wraca z delegacji, żona go mówi, słuchaj, jak było na delegacji? Wcale cię nie zdradziłem. A w tym momencie w twojej głowie jest, czyli nie zdradziłeś. Bo to jest dokładnie tak ogląda się ten film, że on od razu poprzez swoją ekspozycję skierowaną tu, przypomina ci o tym, że w Ostatnim Jedi byłeś tu, albo że wcale nie jest tak, jak ekspozycja mówi. Z tego poszatkowania wychodzi kolejna rzecz, która sprawia, że nie czujesz emocji związanych z przeżyciami bohaterów. Dostajesz rzeczy za wcześnie, albo fake-outa dostajesz, albo foreshadowing, czyli pamiętacie, że często w słabych filmach masz popatrz, nóż, popatrz, nóż, ten nóż potem zostanie wykorzystany, patrz, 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 my to wykorzystamy, patrz, my to zrobimy. I tutaj niestety taka jedna jest rzecz, która boli mnie przeraźliwie, bo nawet w złych filmach i w złych horrorach zawsze wam mówię, że jeżeli widz tysiąc razy dostaje, że kamera skręca nóż, nóż, nóż i na końcu jeszcze raz nóż i wtedy główny bohater bierze nóż, puf, no to to jest irytujące. Jeżeli ja tutaj dostaję takie, taki nóż właśnie, no to mówię, o nie, o nie, tak nie powinno być. Możliwe, że wymagam za dużo, może wymagam za dużo od Gwiezdnych Wojen. I starałem się dzisiaj przed recenzją odrzeć to wszystko z całej mitologii Gwiezdnych Wojen. Pomyśleć o tym, okej, idę z czystym po prostu, czystą kartką do kina, idę się dobrze pobawić, nie znam tej ogromnej, całej wielgachnej masy książek, po prostu chcę się dobrze bawić, tak jak powiedzmy film Marvela, obejrzałem sobie, wiem kto jest kto i chcę się pobawić. I niestety, moim zdaniem, dla tych ludzi to nie będzie dobra rozrywka. Oni nie przede wszystkim nie odczują fanu po prostu bycia w kinie, zjadania popcornu, fajnej akcji, cierpienia bohaterów, poświęcania się bohaterów, super heroicznych walk, pięknych efektów i tak dalej. I to dla mnie jest chyba największą porażką tego filmu, ponieważ rozumiem, że film mógł polec jako ogromny fanserwis. Rozumiem, że mógł polec jako coś bardzo odważnego, ale on przede wszystkim pada jako piękne dzieło, które ma każdemu, kto ogląda, przynieść radość, przynieść rozrywkę. To jest jednak kino rozrywkowe i strasznie cierpię, że ten film tak wlecze się, ma przynajmniej fabuły na pięć sześć godzin, które opowiada w dwie i pół godziny, przez co wpycha milion ekspozycji, milion scen nie mających sensu, zakończenie, które nijak ma się do początku, nie ma tutaj poczucia zagrożenia, nie ma poczucia, że czas się zbliża. To, co moim zdaniem Ostatni Jedi całkiem nieźle zrobił, to zrobił takie odliczanie, zrobił tak jak Taki może timer, przez to, że kończy się paliwo, coraz mniej czasu, bla bla bla. Bardzo fajnie, ponieważ dla widza to jest takie, narzuca mi to pewien rytm oglądania i coraz bardziej rośnie napięcie. Tutaj nie ma niczego, bo teoretycznie słyszymy raz czy dwa o to, o tamto, ale ze względu na to, że robimy rozwiązania nieustanne, deus ex machina, albo pojawiam się znikąd, albo wybieram idealny moment, by się skomunikować z drugim człowiekiem i coś mu idealnie ważnego powiedzieć w idealnym momencie, wszystko wydaje się tak bardzo sztuczne, nie ma tutaj naturalności. A tutaj, gdzie jeszcze bardziej dla mnie ten film poległ, to tam, gdzie ja zawsze widziałem dużo serducha, jeżeli chodzi o Gwiezdne Wojny, to jeżeli chodzi o relacje między tymi postaciami. Ja naprawdę polubiłem Hana Solo, ja naprawdę lubiłem Luke'a i to mimo tego, że był trochę przydupasem, ale lubiłem go także dlatego, że był trochę takim przydupasem. A tutaj, po tym jak pokochałem Finna w pierwszej części, trochę mniej w Ostatnim Jedi, ale bardzo polubiłem Poe, który nie ogarnia totalnie i który, ma, który nie jest kopią Hana Solo, tak tutaj ani jeden, ani drugi nie dostaje żadnego arku, żadnego rozwoju, niczego się nie uczy, nic nie robi. Właściwie poza dwójką postaci, Kylo Renem i Rey, żadna, żadna postać w tym filmie nie ma żadnej historii, żadnej ciekawej historii. Pojawiają się niby postacie czwartoplanowe, które mają jakąś chemię budować z naszymi drugoplanowymi, ale jest to zrobione tak grubymi nićmi szyte, że ja w pewnym momencie poczułem, kurna, w latach dziewięćdziesiątych tak robiono, że byliśmy grupę ludzi, gdzie był jeden czarny i on nagle spotykał drugą grupę ludzi, gdzie był jeden czarny i było tak, hej ty, czarny, czarny, eee, przyjaciele. Jak ja to zobaczyłem w tym filmie, to mówię, nie, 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 nie. Czemu budujemy w ten sposób ich jakąś, jakąś więź, jakąś, jakąś znajomość, jakąś chemię seksualną nawet. To jest tak bardzo źle rozegrane. Ważna uwaga, to nie jest tak, że uważam, że w nowych Star Warsach wszystko jest beznadziejne. Są efekty specjalne na bardzo, bardzo dobrym poziomie. Jest dużo świetnych efektów praktycznych, jest dużo dobrych walk, ale na przykład mała rzecz, ale coś dla mnie było zawsze genialnym elementem u J J Abramsa, umiejętność pracy kolorem i wykorzystania koloru, by dobrego budowania klimatu, świata i tak dalej. I nagle po tym, co dostaliśmy te przepiękne kolory, którymi grał Rian Johnson, one znikają, one znowu, stają się znowu, dostajemy tu zieleń, tu żółć, bardzo dużo odniesień do powrotu Jedi i tak. Nie ma, nie ma tego, tego, co wyróżniało. Czasami jedna, tu dwie scenki, ale nie ma niczego, co nadaje charakter. Taki charakter temu filmowi jako, jako jednemu filmowi, że nie jest fragmentem Powrotu Jedi, fragmentem Przebudzenia Mocy i tak dalej. To jest smutne. Smutne dla mnie, ponieważ kurczę, co jak co, ale J J Abrams w wizję, w obraz umie. I mimo tego, że efekty są świetne, to także walka wygląda Wygląda nudno. I to też jest ojoj. Wiecie, o co chodzi? Ja potrafiłem się dobrze bawić nawet na prequelach i nawet na Zemście Sithów, gdzie mamy czterogodzinną walkę w lawie, bo tam jest kilka fajnych rzeczy, tam są rzeczy, które mi przynoszą dużo rozrywki, nawet mimo tego, że tam jest mnóstwo złego C G. A tutaj te walki, jeżeli jest coś, co jest najbardziej je definiujące, to to jest nuda. Ja nie czuję ani napięcia, ani nowatorstwa, ani pomysłowości. Nie wiem, ile jest na ile, kto przegrywa, kto czego. Te ujęcia są jakieś takie wtórne. Przepraszam, miałem mówić o pozytywach, ale to akurat jest kwestia też efektów specjalnych. Dobrych efektów specjalnych, które pokazują źle prowadzone walki. Walki na miecze świetne. Jest jedna, która wygląda dla mnie dobrze, jest fajna, jest pomysłowa, a potem nagle dostajemy taką sceną, że ja zrobię taki ogromny facepalm na, na głowę i obiecuję opowiedzieć w recenzji spoilerowej. Proszę tutaj nie komentujcie, nie zgadujcie, potem się wyżyjemy na tym filmie, ale to jest dobra walka, mimo tego, że znowu niewyjaśnione, skąd się wzięła ta postać tu i to i tamto, nieważne, ale walka wygląda ciekawie, jeżeli będzie do czegoś prowadzić. Tyle, że nie prowadzi Nie prowadzi totalnie do niczego. Więc jeżeli chodzi o plusy, to jeszcze trzeba przyznać, John Williams robi dobrą robotę, ale znowu, to jest tyle razy słyszymy, okej, to są dźwięki z tej części, to są dźwięki z tej części, to jest przerobione z tej części. Tego jest tak dużo, tego jest tak dużo i to jest tak bardzo in your face. To jest tak bardzo, ej, a pamiętasz tą scenę z Imperium kontratakuje, gdzie Luke walczył i nagle wszedł i zaczął walczyć z Vaderem, a to się okazało, że to nie jest Vader? To chodźmy, zrobimy coś takiego samego. A pamiętasz tę scenę z Powrotu Jedi? To my ci ją też pokażemy. A pamiętasz Ewoki? No to my zrobimy coś takiego. I to jest nieustanne.
I feel very <laughs> nostalgic.
I kiedy dla mnie Przebudzenie Mocy, które wychodziło w momencie, kiedy mieliśmy nienawiść do prequeli i nikt nie wierzył, że da się zrobić nowe Gwiezdne Wojny w prawdziwym czuciu, miały większe prawo odwoływać się do tej nostalgii, by zbudować nowych bohaterów, których rozwinie się w kolejnych częściach. Tak tutaj, gdy dostaliśmy już rozwój i naprawdę fajną ekipę, którą trzeba rozbudować, no to J J Abrams powiedział, walę nową ekipę, interesuje mnie tylko nostalgia i ta nostalgia jest mordercą tej serii w tym przypadku.
I feel very <laughs> nostalgic.
Co jak co, ja wolę zrobić coś nowego i upaść, niż po prostu nieustannie mówić widzowi, pamiętaj tą scenę, pamiętaj tamtą scenę, pamiętaj tamtą postać. Jeżeli chciał coś takiego zrobić, to mógł zrobić remake, mógł zrobić powtórkę Król Lew to jest remake i jakoś damy radę zrobić. Wolę remake w Królu Lwie niż pseudo nowy film, który domyka serię dziewięciu, jedenastu razem z tymi pobocznymi filmów, ale domyka ją w tak smutny sposób. Tak smutny, że jak będę mówił w spoilerach, to moim zdaniem zakończenie części dziewiątej nijak nie rozwiązuje żadnego problemu przedstawionego w tych trzech częściach. A już nie wspomnę o tym, że to, że tutaj ten film nosi tytuł Skywalker Odrodzenie, uzasadnienie w filmie jest tak obrzydliwe dla mnie, jest tak tanim, chamskim chwytem i tak niezasłużonym przede wszystkim, choć rozumiem, co to miało Jakie tu było znaczenie, że dla mnie najbliżej tutaj do upadku, jakim było Marta z Batman v Superman. Pewna scena, gdzie coś jest wytłumaczone, dla mnie jest dokładnie tym samym, gdy nagle Batman mówi Save Marta, uuu, czyli w ogóle Marta, Marta, why did you say that name? To jest dla mnie tak samo memicznie głupie i niestety tak samo nie działa w filmie, choć może na papierze działało.
People keep telling me they know me. No one does.
Mamy za sobą trzy trylogie po trzy części, dwie części poboczne, zatem wydaje mi się, że powolutku układam sobie moje ulubione części Gwiezdnych Wojen i przygotuję o tym materiał. Zaraz będę ruszał też do notatek, żeby zbudować wam recenzję ze spoilerami, zatem od razu wam mówię, oglądajcie recenzję ze spoilerami, lada moment pojawi się na kanale. Czekam na wasze zdanie, ponieważ dostałem też kilka pozytywnych komentarzy, ale gdy zaczęliśmy dyskutować, za każdym razem, gdy zacząłem dyskutować z kimś na temat tego filmu, dochodziliśmy do bardzo podobnych wniosków. Przedtem było to na zasadzie super fajnie, nie fajnie, ale gdy braliśmy argumenty kroczek po kroczku, nagle okazywało się, że nie jest wcale dobrze i jest smutno. I dla mnie właśnie słowo smutek idealnie opisuje film Gwiezdne Wojny Skywalker Odrodzenie, które idealnie oddaje emocje każdego, czy większego, czy mniejszego fana Gwiezdnych Wojen. Czekam zatem na wasze komentarze, błagam, bez spoilerów, będę kasował, trzymajmy troszeczkę netykiety. Bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka, zapraszam do subskrybowania kanału, gdzieś tutaj lata guziczek, proszę, im więcej nas jest, tym lepiej i zobaczymy się następnym razem, mam nadzieję, przy odcinku spoilerowym i wtedy pogadamy sobie, rozłożymy każdą najdrobniejszą scenę na części pierwsze, właśnie po to ten nóż jest. Trzymajcie się, na razie.